Witamy wszystkich na ostatnim rozstrzygnięciu w tym roku kalendarzowym konkursu Gazetki Kropka. Słuchajcie, mamy pięciu zwycięzców, więc zaczynamy losowanie. Dzisiaj mamy panie, nasze sekretarki kochane naszej szkoły, więc zapraszamy.
Klara Lis, pierwsza B.
Gratulacje.
Adrian Jankowski, druga C.
Gratulacje.
Adam Szymikowski, trzecia A.
Gratulujemy.
Filip Kotłowski, druga C.
Gratulacje. I ostatnia kartka.
To nie to. Joanna Lica, pierwsza A.
Gratulujemy wszystkim i życzymy wesołych świąt.
Pozdrawiamy.